No i wyjaśniło się, Pochettino zostanie nowym szkoleniowcem, nowym trenerem Chelsea Londyn. No przecież to jest śmiech na sali. Chelsea zajmuje 11. pozycję, jeśli chodzi o ligę angielską. <laughs> Kompletna katastrofa, jeśli chodzi o Chelsea Londyn. No ale Pochettino, czy rzeczywiście jest to dobry wybór? Moim zdaniem to jest fatalny tak naprawdę wybór, tylko że Chelsea Londyn jest w tak złej, kiepskiej sytuacji, że przyjście Pochettino chyba raczej nie pogorszy sytuacji Chelsea Londyn. Jakakolwiek po prostu jego praca będzie traktowana jako wyciągnął Chelsea z tarapatów. No ale przy tym nakładzie finansowym, jeśli chodzi o transfery, jeśli chodzi o piłkarzy, to jest po prostu obraz nędzy i rozpaczy. Europa śmieje się z PSG, ale PSG to naprawdę po prostu dobrze wygląda na tle Chelsea, a więc no pieniądze nie grają, to pokazuje po raz kolejny. No właśnie, dzisiaj na temat, no nie, może nie tak sytuacji Chelsea, ale na temat tego właśnie, że Pochettino przychodzi do Chelsea i będzie traktowany jako król, który przyjeżdża na koniu, bo raczej po prostu tak nisko Chelsea nie będzie w następnym sezonie, aczkolwiek nigdy nie wiadomo, być może po prostu okaże się, że jeszcze gorzej się Chelsea będzie prezentować, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij krzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Gdyby wziąć kibica Chelsea Londyn z 2004 albo 2005 roku, tak, i na przykład przez te ostatnie kilkanaście lat, 18 lat był hibernowany, był, nie wiem, zamrożony w bryle lodu i go teraz praktycznie obudzić, pokazać mu tabelę, pokazać sytuację dotyczącą Chelsea, to by nie uwierzył, dostałby palpitacji serca, bo naprawdę ta tabela po prostu mówi całą prawdę, jaka jest sytuacja dotycząca Chelsea. A jeszcze gdyby temu kibicowi powiedzieć, że słuchaj, Chelsea zmieniła nowego właściciela, że ten nowy właściciel wpompował mnóstwo pieniędzy w ten klub. Przyszli tak zawodnicy warci naprawdę gigantyczne pieniądze, że szkoleniowcy Chelsea Londyn już się zmieniali praktycznie kilka razy, a legenda dotychczasowa Chelsea Londyn, piłkarz, no Frank Lampard, no praktycznie tutaj Chelsea pod jego wodzą, wiadomo, że on jest tylko na tymczasowym trenerem, no to ta Chelsea Londyn to już kompletnie po prostu pikuje, no ale do Franka Lamparda to ciężko jest mieć pretensje, bo on jest tak zwanym trenerem tylko po prostu tymczasowym, tak koło zapasowe w samochodzie. Natomiast od czasów nowego właściciela Chelsea Londyn prowadzili tacy trenerzy jak Thomas Tuchel, Graham Potter, Bruno Saltor i Frank Lampard. No i widzimy, jakie są z tego skutki, to jest obraz nędzy i rozpaczy. Dlaczego tak naprawdę Chelsea jest pośmiewiskiem, czy może być pośmiewiskiem, jeśli chodzi o ligę angielską? Bo chodzi o stosunek tak naprawdę pieniędzy, jakości piłkarskiej do pozycji w tabeli. Nikt by nie miał pretensji do Chelsea Londyn, gdyby na przykład zajmowała czwartą pozycję, piątą, trzecią, to byłoby fajnie. Nawet piąta pozycja, tak? Nawet szósta, tak? Natomiast 11. pozycja, jeśli chodzi o Chelsea Londyn, To jest absolutny obraz nędzy i rozpaczy i też te ostatnie wyniki tej Chelsea Londyn. O, zaraz zrobimy sobie. Kiedy nagrywam, to trwają jeszcze mecze, jeśli chodzi o Ligę Angielską, no ale zobaczmy sobie tutaj ostatnie mecze. No widzimy, tak, wczoraj 2-2 z Nottingham Forest, ale zobaczmy sobie po prostu na mecze Chelsea Londyn, jak ona prezentowała się w ostatnich spotkaniach, taką tabelę, o, w ostatnich praktycznie meczach, tak. Widzimy Chelsea kontra Bournemouth 3-1, Chelsea kontra Brentford 2-0, Brentford klepie Chelsea, Arsenal kontra Chelsea <laughs> 3-1. No nie ma jakichkolwiek po prostu szans tutaj Chelsea Londyn. Chelsea Londyn kontra Real Madryt 2-0, tak, zwycięstwo Realu Madryt. No ale proszę was, jak oni po prostu w 11. pozycję w lidze angielskiej, oni mają coś ugrać, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi Mistrzów. Chelsea kontra Brighton, Brighton 2-1, Wolverhampton kontra Chelsea 1-0, tak, no wszędzie ich klepią jak chcą. No pojawiają się też takie obawy, jeśli chodzi o Chelsea Londyn, czy rzeczywiście zmiana nowego trenera coś przyniesie, jeśli chodzi o ten Chelsea Londyn, no bo ile razy tak naprawdę można zmieniać tego nowego trenera. Natomiast tak, ja moim zdaniem Pochettino cokolwiek nie zrobi, to będzie traktowany jako król i zbawca, no bo chyba nie spuści tej Chelsea Londyn niżej niż 11. po prostu pozycję, albo tam 12, więc dosyć po prostu fajną ma sytuację. On ma przyjść w czerwcu do Chelsea Londyn. W ogóle to wszystko jest takie absurdalne, tak, bo on jeszcze nie podpisał po prostu kontraktu z Chelsea Londyn, dopiero za parę dni, a już został ogłoszony. Ja nie wiem, po prostu to jest nieprofesjonalne i to jest dziwne, niespotykane w dzisiejszych czasach. Pojawiają się różnego rodzaju plotki i tak dalej, ale zanim po prostu tak ogłosi się nowego trenera, to już się po prostu tak, to już się podpisuje praktycznie z nim papiery. Chociaż wiadomo, że no Frank Lampard teraz jest takim trenerem tymczasowym, więc on tam nie będzie miał pretensji, będzie sobie rościł pretensji i tak dalej. Natomiast tutaj właśnie tak, dla mnie to jest dziwna praktycznie ta kolejność. No i Pochettino ma też przyjść ze swoim sztabem trenerskim. Znaczy, ja powiem w ten sposób. Pochettino, pytanie jest też takie, czy on jest trenerem jednego klubu, czy rzeczywiście da sobie radę, jeśli chodzi o prowadzenie innych klubów, tak? A więc no widzimy, pamiętamy po prostu sytuację, jeśli chodzi o Pochettino i tego, że on sobie dobrze radził tak w Tottenhamie. Natomiast no w PSG kompletnie poległ. Od czasu rozbratu z PSG to ma po prostu dosyć długą przerwę, tak, nie prowadził żadnego topowego klubu, co też jest bardzo dużym minusem moim zdaniem w dzisiejszych czasach, tak. No co z tego ktoś powie, no tak, ogląda wszystkie mecze, analizował na wideo i tak dalej. No nie, no musisz być po prostu w gazie, musisz być po prostu tak, możesz prowadzić inną drużynę z lepszymi, mniejszymi skutkami. No na przykład taki Frank Lampard, tak, jak on na przykład teraz nie będzie trenerem Chelsea Londyn, ja bym go spokojnie przyjął do jakiejś na przykład tutaj drużyny w lidze angielskiej, czy nawet po prostu tutaj tak, jakiejś słabszej drużyny spokojnie mógłby po prostu poprowadzić, czy jakąś inną drużynę, nie wiem, w Szkocji, czy w Walii, spokojnie, no bo jednak jest cały czas po prostu jest trenerem, tak?
Natomiast tak, no, jeśli chodzi o Pochettino, zresztą Pochettino był na tej karuzeli trenerskiej, był przymierzany do Chelsea Londyn. Ja wam powiem w ten sposób, no bo Lampard został wybrany tymczasowym trenerem, były te dyskusje na temat tego, że właśnie Luis Enrique może zostać trenerem, czy też Tuchel. Mi się wydaje, że może po prostu ci trenerzy przekonali tam swoją filozofią do tego, jak prowadzi Chelsea Londyn. Czy Chelsea Londyn tam nie ma jakichś po prostu dużych obostrzeń dotyczących tych kontraktów, jeśli chodzi o trenerów, że jak oni kończą pracę z jakimś trenerem, czy nie mają jeszcze po prostu pieniędzy, nie wypłacają i tam nie są jakieś niezgodności z praktycznie federacjami piłkarskimi i tak dalej, że jakiś kontrakt, może mają taką sytuację, że mają dwóch czy trzech trenerów praktycznie, którym jeszcze płacą zaległe pensje, jakoś tam przepisami jest obwarowane, że nie mogli wybrać, dlatego ten Frank Lampard przyszedł jako takie koło zapasowe. No nie wiem, może tak wygląda, tak? Natomiast nie mam bladego pojęcia, no nie jestem po prostu tutaj w Chelsea. Natomiast tak, no przymierzany był właśnie Nagelsmann, czy też Luis Enrique. Luis Enrique w Chelsea Londyn to dosyć ciekawa sprawa, bo ja sam jestem ciekaw, jakby to by wyglądało. No, z ciekawości bym oglądał te mecze, bo jestem ciekaw, chociaż on by mógł te gwiazdeczki właśnie tak uporządkować, to byłoby dosyć ciekawe po prostu podejście. No ale oni pewnie wyszli z założenia, że Pochettino jak sobie dał radę z Tottenhamem, to sobie da radę z Chelsea Londyn, aczkolwiek wydaje mi się, że on jeszcze bardziej po prostu sobie nie poradzi. No bo ci piłkarze, mając tam jakość piłkarską, no chociażby dla samej przyzwoitości nie powinni być tak nisko, tak, w tej tabeli, więc wydaje mi się, że Pochettino właśnie akurat jest po prostu tutaj złym wyborem, złą decyzją. Pochettino, który ma już 51 lat i przyjdzie po prostu w czerwcu z całym swoim sztabem trenerskim, tak, a wcześniej prowadził Southampton właśnie, czy Tottenham i PSG. Natomiast no, zobaczymy, tak, czy rzeczywiście po prostu tutaj sprawdzi się. No tak powiedziałem, no on cokolwiek nie zrobi, to raczej nie będzie krytykowane, bo niżej po prostu nie da się spuścić tej drużyny. <laughs> Więc i tak zaraz mu założą koronę króla na głowę i powiedzą: super, ten Pochettino wyciągnął Chelsea. To jest dobre, wyciągnie Chelsea z kłopotów, tak? To będzie świetne po prostu. Chelsea, którą pompowano tyle pieniędzy, które ma tyle po prostu piłkarzy, tak? Gdzie Chelsea biła się o piłkarzy z Arsenala Londyn. No i przyjdzie po prostu i będzie powiedziane, wyciągnie drużynę z kłopotów, tak? No to jest po prostu kompletna tragedia, kompletna katastrofa. No ale zobaczymy po prostu, jak tutaj ta sytuacja będzie wyglądała, bo niewątpliwie tutaj The Blues mają potężne problemy, jeśli chodzi o ligę. Pomijając fakt, że rzeczywiście Liga Angielska jest silną ligą, kto wie, czy dzisiaj nie najmocniejszą, chociaż rozgrywki Ligi Mistrzów pokazują, że dwie drużyny włoskie w półfinale praktycznie tutaj Ligi Mistrzów, to by wskazywało, że dzisiaj Liga Włoska jest silną, tak, czy najmocniejszą ligą w Europie.
No ale tak wygląda właśnie sytuacja. Ja sam jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało, jeśli chodzi o Pochettino. Wydaje mi się, że też Pochettino jest dobrym trenerem na long po prostu term, tak? Nie na short term, czyli na krótki termin, tylko w dłuższej perspektywie. I też muszą być te transfery dokonywane, tak, budowanie praktycznie drużyny. Wydaje mi się, że taką Chelsea to by wstrząsnął Antonio Conte, tak, ale też wydaje mi się, że ciekawy byłby pomysł Nagelsmanna, jeśli chodzi o Chelsea Londyn. Enrique wydaje mi się, żeby się nie sprawdził, aczkolwiek byłoby to ciekawe, jak on by prowadził tą drużynę. On się nie sprawdzi, wydaje mi się, że Luis Enrique no nie sprawdziłby się, tak, no bo przecież nie został. Ale jestem ciekawy Nagelsmanna, bo Nagelsmann ma dosyć ciekawą po prostu filozofię, pomysł na futbol. I w kontekście Chelsea Londyn i tych piłkarzy, którzy tam są, no ciekawe, ciekawe to by było. No ale zobaczymy. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie.